To ja sygnalik.
No, Olga, ty dobrze wolisz, że jesteś fotogeniczna, a ja jestem memem.
Ja oglądam.
Razem z Pawłem jesteśmy memami.
I tego tu nie może być, bo będziesz się tu patrzeć, a masz się patrzeć tu.
Aha, masz rację.
Gdzie jesteśmy, Magda?
Ja oglądam mecz.
Jesteśmy w Radiu Katowice. T, T.
Co będziemy robić?
Opowiadać.
Prawda i tylko prawda. Prawda i tylko prawda.
O czym?
No, no o... O nas.
Tam się zaświeciło światełko, to znaczy, że za chwilę zginiemy.
Wchodzimy za trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
A będzie filmik na Facebooku, to wrzucimy też na tego.
Bo mnie żal, bo mnie nudno, bo mnie dzisiaj bez kochania trudno. Oj żal, oj nudno dzisiaj bez kochania trudno.
To jest nowa audycja, więc jesteście pierwszymi gośćmi w ogóle.
Trzecia fala.
W studiu zrobiło się pełno od osób. Część pewnie już naszych słuchaczy widziała was na naszej stronie na Facebooku. Zachęcamy do komentowania i do rozprzestrzeniania informacji o Blokowiosce, bo właśnie Blokowioska w studiu dzisiaj. Andrzej Teofil, Magda Bieleń, Olga Kukuła, Paweł Podsiadło. Witajcie.
Witamy.
Wasze studio Radia Katowice jest już wam troszkę znane, bo dwa lata temu byliście?
Dzień dobry.
Rok
Rok temu.
Rok temu.
temu, rok temu, tak.
Rok temu. Dzisiaj jesteście ponownie, no bo dużo się w Blokowiosce zmieniło. Przede wszystkim musicie powiedzieć tym osobom, które jeszcze nie znają waszej twórczości, która po części opiera się na miskach, różnych tłuczkach i innych elementach i sprzęcie A G D, co wy właściwie robicie?
Hmm.
To od miski zaczyna.
No, robimy taką mm, muzykę, która nawiązuje część, częściowo do folku, częściowo do wielu pewno innych gatunków muzycznych, a, ale pierwsza inspiracja poszła właśnie od folku i idziemy tak, dryftujemy sobie w tamtą stronę gdzieś, szukamy nowych brzmień, cały czas się rozwijamy i szukamy czegoś nowego.
Skąd pomysł, żeby wykorzystywać właśnie takie niebanalne przedmioty jak tłuczek czy miska, która myślę, że będzie za chwilę użyta?
Tak, zaraz użyjemy. Pomysł taki wziął się z tego głównie, że każdy z nas coś tam w swoim własnym zaciszu domowym używał tego rodzaju instrumentów i się nimi bawił i po prostu to zostało w pewnym momencie użyte na potrzeby Blokowioski.
A mogę zapytać, co Blokowioska robi na co dzień? Oprócz tego, że śpiewacie, występujecie, to co robicie w tym wolnym czasie od występów? Teofil?
Ja jeżdżę na rowerze, ćwiczę jogę i jestem mechanikiem rowerowym.
Czyli można też wykorzystywać trochę to, co robisz na co dzień w muzyce, dziewczyny.
Ja zajmuję się teatrem edukacyjnym dla dzieci.
Czyli artystyczna dusza.
Także, no tak, <laughs> częściowo.
No ja na razie mało artystycznie, bo pracuję w korporacji na razie, natomiast po pracy, no tak jak tutaj.
A wiedzą już w korporacji, że jesteś w Blokowiosce?
Tak, tak, już, już, już zdążyli mnie wyśledzić na Facebooku, <laughs> także już wszyscy wiedzą i bardzo mi się podoba. No i oprócz tego fotografuję, no i Blokowioska, także
No i Magda też jest graficzką i robi grafiki naszego zespołu, czyli wszystkie logo, identyfikacja graficzna to Magda zrobiła.
wydało się.
Zachęcamy także, żeby posłuchać i poszukać
Jeżeli...
Mhm.
Blokowioski w internecie, bo macie swój fanpage i macie swoją stronę jakąś też z dźwiękami różnymi, że coś tam takiego jest w internecie, więc zachęcamy do szukania.
Tak.
To ja opowiem, mamy dwa portale. Jedno, jedno konto jest na Bandcampie, Bandcamp Blokowioska i tam jest demo z Radia Katowice sprzed pół roku nagrane tutaj właśnie w waszym studio. I jest też strona na SoundCloudzie też jako Blokowioska. Robocza nazwa Blokowioska na surowo, ponieważ tam zamieszczamy nagrania z koncertów, wszelkie nielegalne formy rejestracji muzyki. I tam jest też demko, które nazywa się Elektroniczne Bałkany, które nawiązuje do naszej historii, czyli muzyki elektronicznej z bałkańskim folklorem. Staroć.
My jesteśmy bardzo interaktywni, bo przynieśliście sprzęt do nagrywania, więc to wszystko też będzie można obejrzeć później.
Tak. Tak, przypuszczalnie za jakieś dwa dni na naszym profilu i przypuszczalnie jeśli udostępnicie, to oczywiście na waszym też.
I na naszym też. Zachęcamy także do tego, żeby nasz fanpage odwiedzać i tam oglądać naszych gości. Słuchajcie, a dlaczego w ogóle folk? Bo no tak on się różnie kojarzy, no. Trudne pytanie.
Każdemu z nas się właśnie chyba inaczej kojarzy i każdy chyba pewnie inną drogą do tego doszedł.
Tak.
No to z czym wam się kojarzy folk? Współczesny.
To znaczy dla mnie osobiście, dla mnie folk tak personalnie kojarzy się z, z kolacjami mojej babci, z tym jak śpiewałyśmy razem z moją babcią, z tym jak mój dziadek grał na organkach i, i wspólnie sobie muzykowaliśmy, czy próbowaliśmy muzykować, także to jest mój folk. Dla mnie, taki miejski gdzieś tam na drugim piętrze w bloku. Natomiast no, myślę, że dla każdego z nas znaczy to troszkę coś innego, także zastanawialiśmy się przed...
A dla ciebie, Paweł?
No ja wyszedłem w ogóle troszkę do folku od takiego etnizmu bardziej, czyli takiego folku świata, można tak powiedzieć, bo folk nam się kojarzy z tym naszym tutaj polskim i z innymi troszkę kategoriami. To też właśnie ciężko rozgraniczyć te dwie dziedziny, etnizm i folk.
Ja wyszedłem właśnie ze świata etnizmu, czyli grania na różnych instrumentach, z Australii, didgeridoo, z, ostatnio był cajon hiszpański tutaj w studio. No i można wymieniać tam śpiew gardłowy, Mongolia, takie rzeczy różne, które też są używane w blokowiosce.
Ale wszystkich was ciągnie do tego folku i żeby też ten folk przekazywać dalej i zarażać ludzi.
Tak.
Zarażają się?
No to jest taka muzyka, że ona inaczej nie działa. To nie jest muzyka taka do słuchania samemu w domu. Przynajmniej u mnie to tak nie działa. Ja jak słyszę coś, co mi jest właśnie bliskie z tego nurtu, to od razu tupię nóżką i chcę poskakać, a i też robię to najczęściej z innymi ludźmi, więc to tak działa i my mamy to szczęście, że to grono osób, które podobnie czują tutaj akurat w Katowicach i okolicach się rozszerza. Być może mamy też w tym jakiś udział, a dla nas jest to fajne, że też nawzajem się inspirujemy.
To teraz myślę, że będziemy tupać nóżką, jedną albo nawet dwiema. Co przygotowaliście na dzisiaj?
No, przygotowaliśmy, chcieliśmy, żeby było po polsku i wybraliśmy taką pieśń, na którą akurat teraz w miarę świeżo pracujemy. Tak się składa, że to jest pieśń świętojańska. Dla tych, którzy myślą, że to nie w porę, że noc świętojańska mi już dawno minęła, to chciałam powiedzieć, że w październiku również jest Świętego Jana, więc dla tych Janów październikowych dedykujemy.
Prapremiera w Radiu Katowice w trzeciej fali, możemy tak powiedzieć?
Można powiedzieć, ponieważ jest trochę inna wersja niż zazwyczaj gramy, także.
Premiera była w aucie w drodze na koncert.
<laughs> Dokładnie. Ten utwór powstał w drodze na koncert i tam we Wrocławiu pierwszy raz został wykonany. W ogóle, tak. Dwie godziny później.
To ruszacie na trzy, na cztery, raz, dwa, trzy.
<laughs>
Świętego Juna raniusieńko, wzeszło słoneńko, jaśniuteńko, to, to. I nad ogrodem stojało naszą Marysię dwóch chciało, to, to. Ale ona ich nie chciała, bo swego Jasia wolała, to, to. Bo ona jego lubiała i zawsze z nim rozmawiała, to, to.
Tego juna raniusieńko, zeszło słonenko, jaśniuteńko, to, to.
Świętego Juna raniusieńko, zeszło słonenko, jaśniuteńko, to, to.
I nad ogrodem stojało naszą Marysię dwóch chciało, to, to.
I nad ogrodem stojało naszą Marysię dwóch chciało, to, to.
Ale ona ich nie chciała, bo swego Jasia wolała, to, to.
Ale ona ich nie chciała, bo swego Jasia wolała, to, to.
Bo ona jego lubiała i zawsze z nim rozmawiała, to, to, to,
Bo ona jego lubiała i zawsze z nim rozmawiała, to, to, to. Bo ona jego lubiała i zawsze z nim rozmawiała, to, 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 to.
Blokowioska w trzeciej fali w Radiu Katowice. Tylko u nas takie rzeczy. Jaka jest, jaki jest tytuł tej piosenki? Bo tego nie powiedzieliśmy.
To było Świętego Juna, czyli pieśń o miłości.
Słuchajcie, skoro taka prapremiera w studiu Radia Katowice, to pytanie najważniejsze. Gdzie, ma, gdzie was można zobaczyć i gdzie was można usłyszeć najbliżej i kiedy?
W tej chwili e, w studiu prawdopodobnie nasze nagranie długogrające będzie zaczynać się właśnie tym utworem, czyli teraz powinno lecieć jakieś następne, czyli na przykład Werbice Verbo, numer dwa na płycie. Także przygotowujemy się teraz do nagrań, już mamy terminy. Myślimy, że płyta będzie w listopadzie wydana własnym sumptem, pod własną nazwą i rozprowadzana przez nas i przez znajomych, znajome zespoły.
To rozumiem, że jedna tutaj do nas też płyta trafi.
Oczywiście.
Muszę, trzeba zejść do podziemia po płytę.
No właśnie.
A kiedy najbliższy koncert? I gdzie?
Jesteśmy teraz skupieni na nagrywaniu, zdecydowanie. Zagraliśmy bardzo dużo koncertów w ten, tego sezonu jakby. Teraz jesteśmy po krótkiej przerwie urlopowej i po prostu musimy jakby zebrać myśli, inspiracje, żeby to po prostu była dobra płyta, która dokumentuje to, co zrobiliśmy, bo myślę, że druga płyta już się rodzi w naszych głowach i trzeba się spieszyć po prostu.
Czyli kolejne koncerty z pewnością w przyszłym roku. To możecie obiecać.
W listopadzie podobno wybieramy się do Czech na krótką trasę, także, a to jest tajemnica.
<laughs> To nie zdradzamy już Nic więcej.
Jest wielka
Zachęcamy do tego, żeby śledzić fanpage na Facebooku i Radia Katowice i Blokowioski, bo nagranie obiecujemy, że się pojawi. Dzisiaj zespół Blokowioska, czyli Andrzej Teofil, Magda Bielań, Bieleń, Olga Kukuła i Paweł Podsiadło, nasi goście trzeciej fali, premierowi goście, bo wy premierowy utwór, my premierowy, <laughs> premierowy program dzisiaj.
Tak.
Jest już w pół do ósmej, no to bawimy się dalej. Ania Dąbrowska tym razem. No, tyle.
Super.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Tak, to już wszystko.
Super, nie było tak strasznie.
Nie, no to się cieszę.
Dobrzeście przyjechali, moi mili goście. Jeśli się wam spodobałam, ojca matkę proście.
Super, to do następnego wtedy.
Słowo, słowo na do widzenia?
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa!
Do widzenia, papa.
Idź Pepe, idź już.
O.
Bo mnie żal, bo mnie nudno, bo mnie dzisiaj bez kochania trudno.
No Teofil, co tu robimy? Po co tu jesteśmy?
Nie wiem. Nie wiem, po co to robię.
Nie hałasuj.